Cześć, hej, przyszłam, by umilić wam dzień. Ja jestem Atena S S O i witam was w kolejnym odcinku. I w tym filmiku testujemy Star Stable na telefon. W końcu mam możliwość przetestowania aplikacji Star Stable na telefony, bo niedawno wyszła na Androidy i mogę ją sobie zainstalować na telefon. Em, no i teraz właśnie testujemy, będziemy testować tę aplikację. Jestem na swoim pobocznym koncie z tego względu, że e, nie do końca jestem fanką, jakby nie do końca ufam <laughs> zabezpieczeniom, systemu, systemowi zabezpieczeń w telefonie, więc na, troszeczkę się boję wchodzić na swoje główne konto, z tego też względu, że ostatnio miałam jakieś problemy z tym kontem. Em, to nie był żaden włam, bo Star Stable, przynajmniej tak Star Stable stwierdziło. No wtedy zmieniłam hasło i w ogóle, no była to dla mnie stresująca sytuacja, ale nie nagrywałam tego, bo stwierdziłam, że nie ma to sensu, bo ja nawet sama wtedy nie wiedziałam, co się dzieje i po prostu ważne dla mnie było, żeby zabezpieczyć jak najbardziej to konto. No i ogólnie to konto jest takie trochę przejęte po mojej przyjaciółce, która już tak za bardzo nie gra i ja więcej gram na tym koncie. Taka historia, już przepraszam, że tyle gadam. O, tutaj mamy żetona. Ciekawe, czy to mi się zapisze w, również w galerii na telefonie. Prawdopodobnie tak. Już przepraszam, już nie będę tyle gadać i zaczynamy testować aplikację. Widzę, że mamy tu takie typowe, kółeczkowe sterowanie. Szkoda, że nie można tego przesuwać jak w niektórych grach mobilnych. Ja tak za bardzo z gier mobilnych nie korzystam, ale czasami coś tam gram. Potem to odinstalowywuję, bo nigdy mi się jakoś długoterminowo nie chce grać w gry na telefon. To nam służy do zmieniania chodów i dosyć dziwnie się z tym czuję, że mamy takie strzałeczki, ale dobra. I przejadę się, bo ja już tylko tutaj jeździłam, żeby się ustawić do nagrywania. Yy, sprawdzałam trochę coś tam w ustawieniach i tyle, nic więcej tak nie robiłam. Yy, ogólnie widzę, że graf, poziom graficzny jest yy, taki sam jak na komputerze, tak jakby nie zmienili niczego. Jedyne co mi się wydaje, że zrobili, żeby była, nie wiem, czy to wina tego telefonu, ale wydaje mi się, że wszystko jest takie strasznie jaskrawe. Mamy ruch współdzielony. W ogóle większość osób, nie wiem dlaczego, nie ogarnia, do czego te ruchy współdzielone służą. Po prostu klikacie sobie tutaj, klikacie sobie w to. Mm, tutaj macie jakieś takie zadanka, bierzecie to i dostajecie darmowe P D. No przecież to jest piękne. Jak można tego nie używać? Ja to cały czas używam, jak trenuję konia. Dobra. Nie wiem, dlaczego cały czas cofam, ale wyjdziemy sobie do stajni.
Też przepraszam za mój głos, bo jestem troszeczkę przeziębiona, ale mam nadzieję, że nie przeszkadza wam jakoś to bardzo, bo jakoś tak no źle nie mówię. Ale weszłam do stajni i znowu widzę, że jest ten durny błąd, że ja widzę ludzi w stajni i pa- patrzcie, co się dzieje z tą postacią. To, te błędy, które ostatnio są, jak jest to Halloween, mnie po prostu przerażają. Ja wam też wkleję jakiś screen z tego. Widzicie, co ona robi? Co to są w ogóle za animacje? Znaczy, one są akurat bardzo ładne, tylko dlaczego ona jest w mojej stajni i stoi na koniu, a tam jakaś dziewczyna se zmienia bluzki ciągle. O co tutaj chodzi i co to jest za koń? Dobra, w każdym razie, no tutaj są moje konie. Ten startowiec, dzikusek i ten. Mm, dobra, zobaczymy, jak wygląda opieka nad koniem. Widzę, że większość z rzeczy jest tak samo. Okej, nie mogę kliknąć na pysk. O, mogę, dobra. No dobra, i sobie dajemy te rzeczy. One też dają P D. To ta codzienna opieka, ale tylko raz. Ja wiem, że może głupio, że takie rzeczy tłumaczę, ale no niektórzy początkujący albo nawet tacy starsi gracze, którzy byli w tym starym systemie, to nie za bardzo ogarniają chyba. Tak, tak z takimi przypadkami się spotkałam. Lepiej wytłumaczyć nawet takie proste rzeczy, a może komuś to pomoże. O Boże, to są stare ikonki. Jak ja mam teraz widzieć, co jest co? Ja pa- pamiętacie, jak były te ikonki? Ja jeszcze jestem z tych czasów, że pamiętam. Ale tak strasznie, ale nostalgia teraz mnie złapała, bo to bardzo stare rzeczy. O Jezu. Pamiętam, jak było wszystko tak szare. Ale dlaczego to jest tak w aplikacji? Nie wiem, czy oni nie mogli tego wyrenderować w takich małych tych ikonkach? Witam Was z powrotem. Miałam małe, naprawdę małe problemy z nagrywaniem. Jakieś, jakiś już czwarty albo piąty raz to nagrywam. Ale no cóż, tak bywa. Ym, Idziemy sobie teraz przetestować wyścig w twierdzy galopującego. Dlatego, że jest Halloween, więc zrobimy halloweenowy wyścig, a nie jakiś inny, bo trzeba korzystać z tego, że mamy to święto. No i jedziemy właśnie na ten wyścig. I mam też dla Was ważną informację, znaczy no nie wiem, czy ważną, ale takie pytanko do osób, które mnie jakoś tam oglądają. Dla osób, które mnie oglądają, bo niektóre osoby pewnie tylko chcą zobaczyć, jak ja testuję tę, tą aplikację i nie interesuje ich mój kanał w ogóle. No, to jest, to jest bardzo spoko. Fajnie, że chociaż oglądacie ten film do tego momentu, jeżeli ktoś tutaj w ogóle jeszcze siedzi, bo ja cały czas nawijam, a mój głos jest pewnie tragiczny, bo ja Yy, mam katar i trochę, <laughs> no jestem przeziębiona, więc pewnie mówię totalnie inaczej. No, ale dobra. Ale dla osób, które mnie oglądają, a myślę, że parę, parę chociaż takich się znajdzie, <laughs> to mam dla Was pytanie. Czy chcielibyście, żebym teraz nagrywała filmiki Star Stable z telefonu? Jakieś tam takie luźne, bo wiadomo, że jakiś tam Real S S O albo jakichś wymagających bugów albo czegoś takiego nie będę nagrywać, bo po prostu um, nie da się tego zebrać. Halo, ja nie mogę tego zebrać. Dobra. O, zebrałam to. Um, bo po prostu nie dam rady jeszcze z tym sterowaniem trochę innym. Um, ale takie jakieś luźniejsze filmiki też z mojego konta, chociaż nie wiem, czy ja chcę się tutaj logować, bo też tam widziałam taką opcję jak usuwanie konta. Co mnie trochę zdziwiło, bo nie wiedziałam, że coś takiego jest Star Stable. O, to sobie zrobimy też przy okazji, bo tu jest dużo akurat czasu w tym wyścigu pomiędzy tymi strzałkami i mogę sobie robić takie rzeczy w międzyczasie. No i tak. I tam nie wiem, dlaczego Star Stable to dodało ostatnio, czy to po prostu było zawsze. I napiszcie, jak to działa, jeżeli z tego korzystaliście, bo jeżeli to całkiem usuwa konto, a mi ostatnio ktoś prawdopodobnie był na koncie, chociaż nie jestem pewna, bo to raczej był błąd Star Stable, ale no to była dziwna sytuacja, mówiłam o niej na początku filmiku. Nie chciałabym o tym robić od osobnego odcinka, bo nie uważam, że to było jakieś coś ważnego. Sama do końca nie wiedziałam, nie wiem do tej pory, co się wtedy stało, ale po prostu bardziej już uważam na to konto. A jeżeli ktoś po prostu może się zalogować na moim telefonie i sobie nagle dać usuń konto, no to dziękuję, ale ja do tej gry już nie wracam, bo po prostu chyba bym tego nie, nie ten... Jeszcze wiadomo, ta, tyle pracy poświęcić na konto i ktoś po prostu przyjdzie i usunie, no to jest bez sensu. Ale nie, nie wiem, myślę, że ta opcja tak nie działa, tylko to jest po prostu usuwanie konta z telefonu. Napiszcie, że jeżeli z tego korzystaliście, to jak to działa, bo ja z tego nie korzystałam i raczej nie będę. Odnowili w ogóle tą wiewiórkę, jakby ktoś nie wiedział. Ym, I ym, pytanie jest do Was, czy mam nagrywać te filmiki, bo jeżeli tak, to ja się dla Was tak poświęcę. To nie jest jakieś wielkie poświęcenie, nie? Ale zrobię to dla Was i tutaj będę na swoim koncie i będę nagrywać takie luźniejsze filmiki jakieś, które dam radę. A jeżeli po prostu Was denerwują takie filmy z telefonu, jeszcze z tym widocznym programem do nagrywania i pewnie gorszą jakością, bo wiadomo, że na telefonie będzie tak, nie będzie chyba takiej dobrej jakości. No teraz na laptopie też nie, ale yy, jak był w dobrym stanie, lepszym stanie niż teraz jest, to była dobra jakość. No, ja nie wierzę. Prawie skończyłam ten wyścig.
No i w każdym razie, czy byście chcieli te filmiki z telefonu? Czy, y, czy poczekacie, aż ten laptop już będzie sprawny? Nie wiadomo kiedy, bo wiadomo, no, laptop nie, nie jest na pierwszym miejscu w moim życiu. To wiadomo, to jest tylko ten i też są inne sprawy do załatwienia. Ja teraz mam, znowu mam szkołę i też nie mam aż tak dużo czasu. No teraz jestem chora, no to mam właśnie czas, żeby nagrać coś tak i zmontować. Wcześniej to w wolnym czasie po prostu robiłam inne sprawy też, żeby tak trochę odpocząć. Ym, no i w ogóle jest do Was takie pytanie, czy czekacie, aż będzie naprawiony, czy chcecie filmiki z telefonu? I jeszcze dam pytanie na społeczności, bo wiem, że pod filmami nie zawsze ktoś pisze, a na społeczności jak jest głosowanie, to e, łatwiej po prostu to zobaczyć, ale w filmie też pytam, żeby e, więcej osób się dowiedziało. Nie, wiecie co, ja Wam już nie zrobię tego pokazywania tego wyścigu, bo to nie ma sensu. Jak na razie aplikacja jest w porządku, a to częste wywalanie to jest wynik internetu. Um, jedyne, do czego mogłam się przyczepić, to właśnie to trochę dziwne sterowanie, ale wiadomo, jest to telefon, trzeba się przyzwyczaić. No i po co te pytajniki wszędzie, to ja nie wiem, ale w porządku. No i wiadomo, reszta to kwestia po prostu wszystko jest tak samo jak w Star Stable. Mogłabym Wam jeszcze pokazać, jak wygląda kupowanie różnych rzeczy. Także kupimy sobie coś e, fajnego. Myślę, że o właśnie w sklepie globalnym. Najpierw pokażę. Sama też <laughs> zobaczę, bo jeszcze nie wchodziłam. Ok, i myślę, że kupimy sobie... Jak tutaj wybrać w ogóle sprzęt dla konia? O, filtry. Jest, dobra. O, wygląda to nawet lepiej trochę niż w Star Stable. E, weźmy fiolo-, fioletowy może? Można tak zrobić, albo nie. Weźmy pomarańczowy. Czapraki. Ok. I najniższa cena szylingów. Ok, mamy taki. Ja sobie też coś może tutaj wybiorę. Mm, do zakupu. A weźmy jeszcze inne kolory. Fioletowy. Można dwa na raz? Nie. Czyli tak samo jak w Star Stable. Ok. Ten czaprak jest nawet w porządku, ale jakoś tak nie widzę po tych najtańszych cenach ładnych czapraków. No niestety tak nie ma za bardzo. Nie wiem, różowe. Mm. Te jedynie czapraki mi się nawet podobają. Z tym takim koniem. Zobaczmy jeszcze po prostu wszystkie kolory, jakie są. Ok, i mamy takie.
e, czapraki. O, teraz mam trochę gorszy katar, to mogę jeszcze dziwniej mówić. No, ogólnie kupiłam już te rzeczy, ale urwało mi się nagrywanie, więc y, pokażę Wam teraz, y, co sobie kupiłam. Ok, otwieramy inwentarz i chcę zobaczyć, jak wygląda ubieranie tych rzeczy. Ten pytajnik mnie tutaj trochę irytuje, ale wiadomo, on jest dla nowych graczy, tak jakby. No ale w normalnym Star Stable tego nie ma, więc to jest chyba tylko dla nowych osób na telefonie. Nie wiem, o co z tym chodzi do końca. Okej, i no też minusem tej aplikacji jest to, że po prostu mamy wszystko takie szare, a nie mamy takich rzeczy w normalnych kolorach, jak w Star Stable na komputer. Kupiłam takie różow-, taki różowy komplet, ale jeszcze, żeby Wam pokazać, jak wygląda to kupowanie, to kupię sobie do tego jeszcze jakiś, nie wiem, może wianek, bo on kosztuje jeden Star Coins. No tak, no bo wiecie, żeby też było wszystko pokazane. O, na przykład coś takiego. Albo jeszcze jakie są wianki? Jeszcze może o, zrobimy tutaj ten filtr. <laughs> Ciężko mi, bo to naprawdę jest malutkie strasznie. No, ma ta aplikacja y, trochę minusów, ale nie jest y, jakaś zła. Jest w porządku naprawdę. Mm, nie wiem, czy na, na iOS-y jest taka sama. Trochę się chyba różni, ale już nie pamiętam, bo strasznie dawno widziałam filmiki z tym, z tą aplikacją, więc już nie pamiętam po prostu, jak tam wszystko wyglądało. Ym, ale ta aplikacja na Androidzie, no, jest w porządku. O, wianek widać akurat w naszym inwentarzu. Tutaj stworzyliśmy taki na szybko jakiś różowy komplet, ale nie wygląda on za dobrze. No, ale tylko to jest po to, żeby Wam pokazać, jak wygląda tutaj kupowanie rzeczy. Mi tak aż tak, mi aż tak na tym koncie nie zależy, więc po prostu sobie to kupiłam. Mm, tak, no. E, tak, żeby pokazać. E, te pytajniki, jak nie wiecie, to też Wam objaśniają dużo rzeczy, jak tutaj działać, chociaż mnie osobiście denerwują, bo ja już długo gram w Star Stable i wszystko wiem. I nie wiem, jak te pytajniki można wyłączyć. E, tutaj są jeszcze inne opcje, których nie sprawdzałam. Tutaj są takie opcje. W ogóle dziwnie, że nie ma tego, tych innych opcji tutaj, tylko są te trzy, ale one są oddzielnie jakby zrobione. Mamy klub, jestem w jakimś w ogóle klubie, o którym nie, nawet pojęcia nie mam. Um, tutaj są znajomi.
Nie mam swojego... Tak, mam kartę Lion Home ignorowanych, to kiedyś sprawdzałam, czy to działa. Ym... Dobra. No i tutaj te inne wszystkie opcje jak w Star Stable, zadania moglibyśmy jeszcze zrobić, ale nie wiem, czy jest sens tak przedłużać odcinek. Pokażę Wam, jak robić zdjęcia. Przybliżamy tak palcami, ale możemy też na suwaku. To akurat jest bardzo wygodne, tak przybliżać sobie, o. I tutaj mamy te same opcje jak w Star Stable. Mamy też filtry, tylko małe są te strzałeczki naprawdę. O. Ok, no i mamy tutaj jasność, nasycenie, tak samo jak wszystko jak w Star Stable. Dobra, i zdjęcia prawdopodobnie się zapisują w naszej galerii. Ok, i ostatnią rzeczą, jaką sprawdzimy, są zadanka y, codzienne, które są tutaj na tablicy. No i będziemy kończyć, bo mogłabym jeszcze więcej rzeczy pokazać, ale myślę, że chcielibyście odkryć więcej też sami. I nie mogę tego kliknąć. Super, nie mogę tego <laughs> kliknąć. Nie wiem, jak jeszcze z tym klikaniem, to trochę dziwnie działa. O, udało mi się. No te wykrzykniki też są takie w starej grafice, nie wiem, dlaczego tak jest, ale może oni kiedyś to zmienią. No i tak, i też myślę, że odcinek byłby za długi, a też nie ma sensu wszystkiego pokazywać. Jeżeli chcecie, to mogłabym kiedyś zrobić drugą część z testowania tej aplikacji, ale nie uważam, że to byłoby jakoś specjalnie potrzebne, bo pokazałam takie wszystkie podstawowe rzeczy, a resztę to wiadomo w trakcie, by już można już zobaczyć, bo to nie jest, to nie są jakoś specjalnie skomplikowane mechaniki. To jest tak samo praktycznie jak w Star Stable wszystko, tylko wiadomo, to jest wersja telefoniczna. Ja już jestem po odebraniu tych zadanek, ym, w skończeniu i to by było już na tyle w tym filmiku. Ym, czekam na Wasze komentarze odnośnie całej ym, mojej propozycji. Ym, no i widzimy się w następnym filmiku. Pa, pa.
'Cause they told me that raindrops are bringing you back here to me. Now I know.